Ohayoo wszystkim, z tej strony Ari. W dzisiejszym odcinku mamy sobie tutaj środową aktualizację, którą zaraz zrobimy. Dodali zadania, ale ta aktualizacja nie jest może taka super, ponieważ wyłączyli możliwość yy, czego? Aha, dodawania znajomych, co mi się nie bardzo podoba. Mówią, że mm, no, że przywrócą kiedyś tam, ale no moim zdaniem mogliby zostawić tą, bo działała nawet dobrze i po prostu ją za jakiś czas wymienić. O, tutaj jest y, Mela, <laughs> która bardzo się chciała przywitać. <laughs> No, tak, to jest, to jest święta prawda. No, tak. Dobra, i my teraz... Y, o nie, nie to. Y, teraz będziemy lecieć z zadaniami wielkanocnymi. Także y, lecimy do Feliksa. O, rozpocząć zadania. <clears throat> Cześć Aria, wesołej Wielkanocy. Jesteś gotowa na świętowanie Wielkanocy w stylu Jorvik? Co? Nigdy wcześniej nie świętowałaś Wielkanocy? To najzabawniejsza rzecz na świecie. Każdej Wielkanocy dla każdego chowam pis- chowamy pisanki. Jeśli znajdziesz wszystkie pisanki ukryte przez daną osobę, wówczas otrzymujesz od niej prezent. Nie musi to być drogie czy coś. Najbardziej ekscytująca część jest, ekscytującą częścią jest polowanie. Jestem naprawdę świetny w chowaniu pisanek. Myślisz, że znajdziesz, znajdziesz wszystkie? Śmiało, spróbuj znaleźć wszystkie moje pisanki. Mm, Okej. Okay. W ogóle Mela się zastanawia nad założeniem własnego kanału na YouTube, także hashtag Mela zakładaj kanał. Tak, ona musi to zobaczyć.
To było szybkie. Myślisz, że to nie było zbyt trudne? Może, ale mam nadzieję, że i tak było zabawnie. Proszę, prezent ode mnie dla ciebie. Pamiętaj, że w Jorvik jest jeszcze wiele osób, które ukryły pisanki. Obejdź okolice i przekonaj się, czy znajdziesz wszystkie. Do zobaczenia wkrótce, Aria. Wesołej Wielkanocy. Okej, jakieś buty dostaliśmy. Mm. Ale... Ale ładne. Ładnie zaktualizowali miniaturkę. Dopiero teraz to zauważyłam. Pokażcie buty. No! Powiedzmy. Gdzie mam zadania? No właśnie, muszę nagrać archeologię w Eponie dla was wczoraj odblokowałam dopiero. Wow! Yy, u Harolda. Ok. Cześć Aria, chcesz znaleźć moje pisanki? Powodzenia, w tym roku dobrze je ukryłem. No dobra, to szukamy. Szukamy. Pisanki, pisanki. Okej. Znalazłaś, znalazłaś wszystkie. Dobra robota. Oto i prezent, jak nakazuje tradycja. Wesołej Wielkanocy. Bo... Kapelusz, kapelusz, kapelusz. Uuu, ale fajny. Ten ciekawy. Aha, to chyba powstanie ten strój z tego. Yy... Ok. Czy teraz są jakieś zadania dalej? Mm, w ogóle... Yy... Chcielibyście vloga ze stajni? Bo nie wiem, bo chętnie bym w sumie nagrała coś takiego. Nie wiem, ile bym... Z jazdy pewnie by mi się mało udało nagrać, ale z takiego czyszczenia, coś takiego może? Ym, dobra, gdzie jest ten sklep? Aha, i w ogóle dwudziestego dziewiątego maja y, usuwają Spirita z gry. Także jeśli jeszcze nie macie go, a chcielibyście, to możecie, no, macie czas do dwudziestego dziewiątego maja, gdzie zniknie wraz z aktualizacją. O, o tak sobie wezmę jako inwentarz, wezmę ten, o. Tu ja chcę najpierw jakieś rzeczy dla postaci. Ja to mam. Ja mam wielkanocne rzeczy, ogólnie to też mam w sumie, ale nie tego. Nie wzięłam ich. To też mam. No, na to się nie paliłam.
To jest fajne, ja to chcę. O. Wezmę to. Dlaczego nie w sumie? O głowę nie chcę. Kwiatki, ale one są ładne, ale nie stać mnie. <laughs> Nie stać mnie. Znaczy, inaczej, stać mnie. No, ale ja zbieram sobie na tego limitowanego konia. No. Yy. O, gdzie maski? Gdzie? A tu, Jezu, ślepa jestem. Maski też w sumie mam. W ogóle mam tyle tego wielkanocnego jedzenia. Królik! Królik. Um, tak właśnie. Królik, jest drugi królik. Jajko. Ptaszek. Ptaszek. I taki królik. A ja chcę te takie stare króliki. Bo są fajne. No i tego póki co nie chcę. Ok, a więc to by było na tyle w tej aktualizacji. Więc pa pa!